Eee, Primusia, no cześć! No cześć! No chciałem się przywitać, więc jeszcze raz. Elo mordy! W dzisiejszym odcinku będzie się bardzo dużo działo. A bo... No cześć! No cześć, nie było mnie tu dawno, no cześć! No znowu mi przerwałeś odcinek, Primusia, ty mój zgręcie, ty. No, więc w tym odcinku się będzie dużo działo, ponieważ co my chcemy zrobić? Najpierw chcemy wybiegać Primusia, jak będzie wolna hala, potem, znaczy sobie poskaczemy i w ogóle, potem chcemy iść w teren właśnie z Primusią, w sensie na spacerek, weźmiemy Dilusie, Primusia, przejdziemy się na spacerek, żeby tam urozmaicić dzień, bo nas tutaj nie było dwa dni, no tak, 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 kocham cię, mua. Ola, chodź tu.
Tak, bo tu krew jest.
Nie mów takich rzeczy na filmie. Co tam jest? Ketchup? Tak, ketchup. No to zaczynamy! Słuchajcie, to mamy mało czasu, bo już jest godzina koło szesnastej i zaraz zajdzie słońce. Spytacie mnie, czym ja do was tutaj macham? Mogliście nie wiedzieć, co to jest? Nie, wiedzą już chyba, nie? Nie, nie wiedzą, bo to u ciebie mówiłem. Nagraj mnie. Trzymaj tak. Tak, no tak, trzymaj, bo nagrywam tą kamerą.
Aha.
Ale nie musisz być ty na filmie. To jest mój target... No, Ola! To jest mój targetownik, patrzcie. Primusia, dotknij. Dobrze, dobrze. I tym pokazujemy rzeczy, czyli targetujemy z angielskiego celować chyba. Pokazujemy rzeczy, które Primusia ma dotknąć. I tak nawiązujemy z nią kontakt, więź i uwiąz.
Ała.
Więc y, zrobiłem go z takiej pianki, tej od makaronów, y, badyla, który leżał gdzieś, i takiej szmatki, żeby było mi wygodnie w rączkę i tym pokazuję. I Primusia już bardzo dobrze to umie, więc y, zaprezentuję wam to w tym odcinku. Potem pójdziemy w teren, albo odwrotnie. O nie, klikera nie wziąłem.
<laughs> Zostawiłeś kliker w domu.
No nie.
To musisz tak zrobić.
Nie umiem
No nie umiesz tak zrobić? Nie umiesz tak zrobić to twarzą? <laughs> Ja nie mogę, serio. Przecież...
Ale chciałem wam jeszcze powiedzieć, powiedz, powiedz to, nie to. Powiedz to, co zawsze mówię.
Ale mnie to śmieszy, że ty nie umiesz tego.
No powiedz w końcu im to! No.
A co?
Dajcie suba. Jezus, ma macie dać subskrypcję, żeby nie przegapić następnych materiałów, ponieważ y, dużo osób nie widzi, do mnie pisze na Instagramie: Mati, ja nie widzę tego twojego filmu, więc jak dacie subskrypcję, na pewno powiadomienie wam przyjdzie. I też zacząłem nagrywać dużo shortsów i wrzucać je właśnie na mój kanał. Jak widzieliście jakąś, jakiegoś mojego shortsa, to napiszcie w komentarzu na przykład y, kalafior. I to ja wtedy będę wiedzieć, że na przykład ty, Natalia, widziałaś mój y, shorts.
A my zabieramy się, pokażę wam treningowy patent. Patrzcie to, żeby nagradzać konika, nie zawsze trzeba nagradzać go smaczkami. Można na przykład marchewką, no ale jak zanim koń to ugryzie, przemieli, no to trochę potrwa. Więc możemy pokroić w takie malutkie plasterki i dawać to Primusi. Więc ja tak robię i mamy tu dużo w sumie tych plasterków wyjdzie, no i na pewno taniej wyjdzie niż smaczki, ale na pewno nie będzie tak dobre jak smaczki Primuśki, więc zapraszam was tutaj. Jest link do strony, tu możecie zamówić Primuśki oraz, nie, Dylusiek już nie ma, ale Primuśki możecie zamówić tutaj na stronie. Uwaga, Primusia, dotknij, dotknij, no tu, tu, niebieskiego dotknij, dobrze. I patrzcie, teraz damy jej smaczka i Primusia tak wyoczyłem, że Prima sama głowę odkłada wtedy, kiedy ma dostać smaczka, bo wie, że jak zacznie gryźć po ręce, to nie dostanie tego smaczka. I patrzcie, <laughs> patrzcie, jak ona walczy z tym, żeby nie wziąć tego smaczka. Widzicie? Jak się uspokoi, to wtedy. O! No, a, a, nie. Dobrze. Gdzie taka, taka mądra, no. Gdzie? I nie gryzie już mnie często. Ej, bo nie dostaniesz. No. <laughs> I co teraz? Bierzemy Primusia. O, jeszcze pokażę wam, jak ona super kantar zakłada. Primusia, głowa. Nie, głowa. Dobra, to nie tak. O, pokażę. Patrzcie, jak ładnie głowę znowu. Dawaj, no jej. <laughs> No. I tak, no i mamy tak ładnie założone. Ale ładny... O Jezus, debilu. Ładnie wygląda, nie? No jak księżniczka. Do tyłu. Stój. No już dobrze. Tak. Tak. Ej. No to yy, Primusia trochę wariowała, bo hala cała się trzęsie od wiatru i mocno się bała, no, tej hali, więc yy, ja ją cały czas mocno trzymałem, żeby nie wariowała, nie dębowała, bo nie można doprowadzić do takiego zachowania, żeby ona mi na kantarze dębowała. Ej! Yy, więc no, jeśli macie źrebaka, to uważajcie z nim, bo może was zabić.
Ale no, myślę, że ja dobrze zareagowałem. Pokazałem jej, że tak nie można robić i nie ma tak robić. Cześć, tu Mati z przyszłości. Właśnie gadałem z naszą trenerką i ona powiedziała, że ta pogoda, która właśnie teraz jest, czyli błoto, mokro, jest najgorsza dla koni, ponieważ no jest błoto i jest mokro, więc konie nie mogą biegać i są takie właśnie niewyżyte jak Primusia przedtem. Ale co jeszcze spotęgowało to dębowanie, co robiła, to fakt, że bardzo wtedy wiało i ta hala namiotowa się cała trzęsła, tak jak słyszycie w nagraniu, więc Primusia mogła tego się mocno wystraszyć. Ja też nie chciałem jej bić, więc pociągnąłem ją mocniej za kantar, żeby jej pokazać, no, że takie sytuacje są nieodpowiedzialne i nie może tak robić. No i poczekałem, aż ona się uspokoi. Więc myślę, że zachowałem się dobrze, ale możecie mi napisać w komentarzu, jak wtedy powinienem się zachować, ale no wiecie, nie chciałem też jej bić tym kijem, który miałem właśnie w ręce. Damy jej najpierw się wybiegać, żeby potem tak nie odwalała, jak pójdziemy w teren. Niech trochę się zmęczy, bo ona też w sumie na tym wybiegu, tam gdzie z Dilą wychodzi, no to ona tam nie ma żadnych źrebaczków, więc nie może z kimś pobiegać, ale już niedługo, tak?
Tak.
Będzie można, będzie mogła sobie pobiegać z innymi źrebaczkami. I no my jesteśmy jej źrebaczkiem ze stada, więc musimy jej dać trochę...
Ty jesteś jej źrebaczkiem ze stada.
Tak, jestem jej źrebaczkiem. Więc damy jej trochę pobiegać, pobawimy się i potem może trochę podpracujemy i pójdziemy w teren. Więc Primusia, uwaga, jesteś wolna. Idź sobie. Nie za mną.
Mati uprawia jogging z Primą. Sam. Mati, zrób tak jak Prima. Zbijasz siły. Prima się dopiero rozgrzewa. Boże drogi! Boże, nie mogę, nie. Prima, no!
Widzisz to? Jaką więź? Stój. Stój! Widzicie tą więź? Widzicie tą więź? Więź, kontakt, zaufanie. Te trzy rzeczy nas cechują.
Chyba Prima już nie ma siły. Jeszcze chcesz? No już chcesz? Dobra, Primusia sobie pobiegała, ale już nie ma już siły na biegi. Daj mi chwilę. Więc teraz sobie chwilę pochodzimy, żeby ją występować, żeby nie miała zakwasów. I poćwiczymy nasze targetowanie.
Oddech, żeby wyrówna, wyrównać.
Tak jest. Musi, Prima musi wyrównać oddech. Pokażemy wam targetowanie. Primusia, chodź. No, dotknij. No dobrze, dobrze, tak. I smaczek. Primusia. Dobrze. No bardzo ładnie. A, ja nie umiem tego założyć. O. No super, sama przyszłaś. Uwaga, uwaga, chyba nagroda od Horse and Pony smakowała, bo jest obgryziona. W niektórych miejscach aż za mocno obgryziona, a w niektórych trochę zostało. Ale myślę, że Primusi smakowało. O, zesrałaś się, ale słodko. Hmm. I na udany, nie wiem, trening dostaniesz meszyk. Ale w sumie to nie jest meszyk, bo to są... Przesuń się do tyłu. E, a, oła, oła. Chodź tu, do tyłu, do tyłu. A! Jak matka, jak matka normalnie. To są trawokulki. Czemu trawokulki? Nie mam pojęcia. Stara wzięła starą i idziemy teraz po młodą. Hihi. No idziesz odwiedzić córeczkę. A jak ona się nauczy, że tam jest Prima i będzie cały czas tam chodzić? O nie. Boże, pojednanie po ilu? Trzech godzinach rozłąki? Ojejku, trzy godziny się nie widziałem, mama i córka. Ojej, no tak, jest mu takie pojednanie rodzinne. No i bierzemy cię i idziemy, idziemy daleko. Nie no, w sumie niedaleko, bo zaraz będzie ciemno. Ale idziemy się przejść. A co to za konik leży słodziutki? Patrz, Primusia, to jest wuja Quevedo. Ja obraca się, kula się jeszcze jak słodziutko. Jeszcze raz. Ja.
Jak słodko! Dobrze, że mam buty przystosowane do stajni i mogę chodzić po tym błocie. Super, ale fajnie. Idziemy sobie w teren całą rodzinką. Idzie tatuś, idzie córeczka, idzie mamusia. A Dila kim jest tam?
Przebrana matka.
Tak, i matka chrzestna, tak.
Chrzestna.
Ale słodziutko, idziemy razem, ha, ha, ha. Ładna muzyka leci w tle. Koniki. Do naszej szczęśliwej gromadki dołączył się trzeci koń. Koń Ursus, który mi zaburza nagrywanie. No idź, szybciej idź. Prima, chodź, patrz tu, no patrz do góry. Idziemy teraz moim koniem, Primonatorem, koniec tej słodkości. Jesteśmy końmi prowadzącymi, pokażmy tym lamusom, jak się idzie. Widzicie co? Nie ma dębowania, bo ja i Primanator prowadzimy was. Primusia jaka ciekawa wszystkiego. Idź tam trochę. Ciekawa taka wszystkiego, patrzy się, rozgląda, no co tu jest takiego? No tak, taka słodziutka. I Dila.
Ale żeby szła tak grzecznie, to musiała się wybiegać najpierw godzinę.
Tak. Jeszcze idzie tutaj. Gdy ty idziesz na spacer psem, ja idę na spacer z koniem. Była taka piosenka, nie?
Nie.
No była, teraz ją dodam. Jeszcze raz, to tak jak powinno to wyglądać. I z piosenką. Tu, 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 tu.
Gdy ty idziesz na spacer z psem, to ja idę na spacer z lwem.
Patrzcie, jak ładnie, jak ładne niebo, zachód słońca. I Primusia. Ej, Ola, wyjdziemy do rzeki?
Nie. Primusia jest bardzo dobrze wychowana, nie to co Dila, która w ogóle nie jest wychowana. Dila. Bo Primusia od początku była uczona, że nie wolno schylać się do trawy i nawet do niej nie ciągnie. A ta stara tutaj to niczego nie była uczona.
Ej, ej, miałem coś powiedzieć.
I teraz się jej nie da <laughs> uczyć, co?
Że zaraz wbija czterdzieści tysięcy subskrypcji na moim kanale. I co będziemy robić?
No. Będziemy uczyć Dilę targetowania. A co?
Nie! Będziemy robić film z wyzwaniami wszystkimi, którymi się do tej pory nauczyłem. Czyli nie tylko że na koniu, ale też w pracy z ziemi na przykład. Czego nauczyłem konia, czego ja się nauczyłem z koniem, i, ale na koniu też na przykład.
Mm, dupa. <laughs> Dila! No nie! Chodź tu.
No więc dajcie suba, o to mi chodziło. No chciałem wyżebrać subskrypcję.
<laughs>
Dobra, idziemy.
Także widzicie, jak praca od źrebaczkiem za młodu jest ważna, bo Primusia idzie po prostu wzorowo, a Dila cały czas szuka tej trawy po prostu. I to jest efekt tego, że...
Że ja pracuję z Dilo, z Primą, a ty z Dilą nie.
A ja z Dilą nie pracowałam po prostu od najmłodszych lat.
Tak jest, jest. Prima cały czas tak nosem po ziemi robi, cały czas coś wącha. Ja myślę, że one poznaje jakieś nowe zapachy czy coś i cały czas tak wącha i tak... O, patrzcie, widzicie? Cały czas coś wącha. Myślę, że to jest dobre takie spacerki dla koni.
No tak, możemy częściej chodzić, ale jak będzie cieplej.
No ile dzisiaj jest? Minus cztery?
No, o, znowu wącha. To myślę, że dobre dla psychiki jest też i dla rozwoju umysłowego, no bo poznaje nowe zapachy.
No tak, bo na przykład, bo na przykład Dila boi się być sama w terenie i ja nie mogę z nią jechać sama w teren, bo ona się po prostu boi. A jak będziemy tak z Primką chodzić od początku w tereny w ręce, to ona już potem no jej nie będzie różnicy, czy pojedzie z siodłem, czy bez siodła.
<laughs> Chodź, Primusia, idziemy.
<laughs> Także Dila.
Chodź.
No. I dlatego chcemy od początku dobrze wychować Primę, żeby nie było takich problemów jak z Dilą.
Tak. A Primusia na luźnym uwiązie sobie idzie. Ja jej nie muszę nic tu ciągnąć, szarpać. Nie tak jak twój koń niewychowany. No, bardzo ładnie. Wąchaj sobie ile chcesz, słodzinko. Ile chcesz. Ej, chyba musimy wracać, bo się robi tam... Te chmury, się boję ich tych trochę chmur tu.
No, jak zaraz deszcz lunie czy coś. Burza.
Uciekamy.
Kocham cię, Dila.
Zmieniliśmy naszą trasę. Ola z Dilą idą do góry, a my idziemy na dole, żeby pokazać im jeszcze bardziej, że Primusia nawet na trawie nie je tej trawy.
Ja bym nie dała rady idąc na dole. Dilą.
Tak, więc idziemy sami. Patrzcie, jakie samodyscyplina, tak jest. Dobry konik, tak. Nie to co tamten, kurde, niewychowany. No i już wracamy, jesteśmy na drodze do Rio, ale, ale to nie koniec, bo zaraz Primusi zrobimy super zabawkę i z Dilusią poćwiczymy, znaczy spróbujemy poćwiczyć targetowanie. I chciałem takie powiedzieć, takie moje e, wnioski, jak się tak mówi, przemyślenia podczas tego e, pięknego spacerku, że no ja się nie znam, jestem tym tylko głupkiem z internetu, ale według mnie takie spacerki co jakiś czas, znaczy częściej niż raz na, na życie Primy, myślę, że są spoko dla rozwoju właśnie takiego źrebaczka, żeby on sobie te wszystkie zapachy, widoki poznał, takie trochę odczulanie na spokojnie, żeby zobaczył sobie wszystko, no tak, no. I potem już się nie bał takich rzeczy. No i teraz co robimy? Zbieramy oddech, bo już nie mam siły na tyle gadanie. <laughs> No to idziemy zrobić primuśki.
Dobra, ale Dili też taką zabawkę zrobimy.
No ale ona może tyle zjeść?
Co?
Tyle rzeczy może jeść?
No jedno jabłuszko jej przywiążemy.
No to co to za zabawka?
No to dwa.
Nie mów jeszcze, co za zabawka, bo nie zostałam do końca.
A, dobra, dobra, dobra.
To teraz idziemy tą zabawkę, to jest tak wam w sumie pokażemy.
A co ty robisz?
Robię super zabawkę dla Dili. Bierzemy jabłko, robimy w nim dziurę i przywiązujemy to sznur.
<laughs> Wypadło mi z buzi. <laughs> To jest miłość.
Mm. I teraz idziemy to przywiązać na boks Dili. I to będzie tak zwisać i ona będzie musiała tego am, am, am zrobić.
Dobra.
I Primie też takie zrobimy, tylko tam będzie więcej rzeczy, bo Dila nie może za dużo jeszcze. Uwaga, teraz wam pokażę, jak wejść na boks, bo jakoś trzeba to tam zawiesić. Wchodzę. Najpierw musimy wejść na konia.
<laughs>
Żartowałem. Aha. Ej, ale...
I możesz wsiąść na Dilę i się tam uwiesić, tak jak kiedyś.
O, genialny pomysł. Teraz musisz mi pod... A zamkniesz to, żebym mógł na tym stanąć?
No nie. <laughs> Co ty, Dila?
Uwaga.
Teraz będziesz miała zabawkę.
Ej, bo w sumie musimy to ściągnąć, więc nie będę tego zawiązywać, więc będę to trzymać tylko.
No.
Uwaga, Dila. <laughs> Jeszcze nie, no. Uwaga. Łowimy. Pokażę wam teraz, jak łowić konia. Trzeba najpierw zarzucić przynętę.
<laughs>
<laughs> Ale głupi koń, ja pierdolę. No Dila.
Ja się wkurza.
O!
O, pięknie.
Mamy. I tak się właśnie łowi konia. Uwaga, teraz łowimy na pełnym oceanie. Tutaj yy, przynęta gotowa.
Ale musisz trochę niżej to trzymać, bo Pryma nie jest tak duża jak...
Dlatego mogę sobie to regulować.
Bo u Primy w boksie nie ma jak przyczepić.
Tak, nie ma jak przyczepić. I dałem jab jabłko, marchewka, jabłko. Wcale to nie jest przypadkowe ustawienie. Możecie się domyślić, czemu akurat tak ustawiłem.
O.
No już idę do ciebie!
<laughs>
No prima tutaj!
Ślepa. No cofnij się. No patrz.
Głupia jak matka. O, o! Bierze coś! Coś bierze! Ola, trzymaj! Jezus, masz. Tu masz. No ja, ja nie mam. Ty, tu masz. No ugryź. No dobra, ona chyba ma za małą buzię i nie może...
<laughs> Nie, nie umiem tego.
A, ej, wzięła.
Całe jabłko wzięłaś do pyska? Całe jabłko?
Ty masz taki wielki pyszczek.
To ma za mały pyszczek po prostu i nie może zjeść całego, nie? No tak, to nie w tobie jest problem. Nie no, w sumie w tobie. Pani moi drodzy, tu Mati z przyszłości. Chciałbym powiedzieć, że to już koniec odcinka. Jest już następny...
Za pięćset metrów na rondzie drugi zjazd.
Jest już następny dzień, ja jadę właśnie sam do stajni, więc jak chcecie to zobaczyć, zapraszam na mojego Instagrama. Ja się z wami żegnam i... O panie!